Czekałam na tę książkę wiele lat. Dlaczego? Zaraz Wam opowiem. Rozbój w biały dzień, a lektura w pełnym słońcu. Monika Góra, Amber Gold to reportaż o układzie, który oszukał tysiące ludzi i kulisy największej afery finansowej we współczesnej Polsce. Mnie ta historia fascynowała już kiedy się toczyła. Pewnie część z Państwa pamięta spektakularną klapę linii lotniczych krajowych O L T, a także aferę, w której na osiemset pięćdziesiąt jeden milionów złotych zostały oszukane osoby, które złożyły pieniądze właśnie w kasach Amber Gold. Jak taki wielki przekręt był możliwy? No właśnie w biały dzień, w państwie prawa, w którym działa przecież Komisja Nadzoru Finansowego, sądy, prokuratorzy, śledczy i tak dalej. Jak to możliwe, że Marcin, który właściwie wolał chłopców i bardzo go ciągnęło do kościoła, wziął ślub z Kasią, która bardzo lubiła pieniądze od małego, że tak powiem. Jak to możliwe, że Marcin, nie będąc nawet pełnoletnim człowiekiem, zaczął tworzyć pierwsze biznesy w otoczeniu jakichś dziwnych dorosłych, którzy mu pomagali, doradzali? Jak to możliwe, że ta dwójka niepozornych ludzi, którzy marzyli zapewne o wpływie i pieniądzach, stworzyli taki wielki układ, który oszukał tak wielu ludzi? Od razu chcę się zapytać, kto za tym stał. Ano ktoś stał niewątpliwie i Monika Góra w tym, myślę, bardzo solidnym i robiącym na mnie jak najlepsze wrażenie reportażu stara się ustalić wszystko, co możliwe. Kiedy zawodzą prokuratorzy, kiedy zawodzą nawet komisje sejmowe, kiedy zawodzi cały wielki aparat państwa, to ostatnią instancją sprawiedliwości okazuje się reporter śledczy. Monika Góra jest doświadczoną autorką reportaży telewizyjnych, pracowała przez wiele lat dla T V N-u, pisała również scenariusze i tę opowieść, bardzo złożoną, wieloelementową, ułożyła bardzo solidnie z krótkich rozdziałów, które pozwalają układać sobie kole-, kolejne elementy tej wielkiej, wielkiej afery, które trochę pomagają zrozumieć, jak w ogóle do tego mogło dojść, ale także zabierają nas w przeszłość, do czasów Nikosia, do tego, jak powstawały te wielkie układy, e, właściwie chyba niezwiązane z jedną s-, stroną sceny politycznej, układy przedsiębiorcze i przestępcze w Trójmieście. To nie jest tylko reportaż o aferze Amber Gold. Hanna Krall i Mariusz Szczygieł lubią mówić, że reportaż powinien mieć naddatek. Ten reportaż ma go z pewnością. To jest opowieść o współczesnym państwie polskim, ale to jest też opowieść, na którą ja czekałam szczególnie, dlatego że ona udowadnia, jak kluczowe znaczenie dla Polski, dla naszego bezpieczeństwa, czasami dla racji stanu ma to, żebyśmy mieli pracujących i przytomnych dziennikarzy śledczych. Świetnie napisana rzecz, bardzo dobrze udokumentowana, fantastycznie się czyta. Nawet w taki, wydawałoby się, beztroski dzień warto wiedzieć, co w trawie piszczy i warto być ostrożnym, bo jeżeli za bilet lotniczy ktoś chce od nas tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, to coś tu jest bardzo nie w porządku i ktoś kiedyś słono za to zapłaci. Czytajcie. Monika Góra, Amber Gold.